Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy środę, dwudziestego czwartego marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszym pierwszym czytaniu, kochani, z Księgi Daniela mowa jest o trzech młodzieńcach, którzy zostali uratowani przez Pana Boga, ponieważ nie chcieli oddać czci żadnym obcym, fałszywym bogom. Przez króla zostali skazani na śmierć przez straszliwe spalenie w piecu ognistym, a ponieważ strasznie rozdrażnili króla tym, że jednak w ostatnim momencie, kiedy dał im szansę, żeby jeszcze oddali cześć obcemu Bogu, że mogli się wycofać i ocalić swoje życie, i oni odmówili, król kazał siedmiokrotnie rozpalić piec i niestety zostali związani, wsadzeni właśnie do tego pieca, aby tam zginęli. Kochani, król nie mógł uwierzyć własnym oczom, więc chcąc się upewnić, spytał sług, czy przypadkiem coś mi się nie, nie uroiło, czy my włożyliśmy trzech mężczyzn, dorosłych mężczyzn związanych do pieca ognistego i rozpaliliśmy siedmiokrotnie, a oto teraz widzę tych trzech mężczyzn przechadzających się pomiędzy płomieniami, a poza tym jest jeszcze czwarty, który swoim wyglądem przypomina anioła. Czy to wszystko nie jest snem? Tak to, kochani, jest, że Pan Bóg przychodzi z pomocą wszystkim tym, którzy w Nim pokładają ufność. I może w Twoim życiu też tak jest, że czasem jest, czujesz się jak taki właśnie młodzieniec, który jest w piecu ognistym, gdzie wszystko płonie, gdzie płonie złość ludzka i sam czujesz, że płoniesz, a jednak Pan Bóg przychodzi Ci z pomocą, bo On jest Panem rzeczy niemożliwych, rozwiązuje Twoje kajdany i wypuszcza Cię na wolność. On jest źródłem prawdziwej wolności. Natomiast w dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus przekonuje swoich rozmówców, że On jest źródłem wolności. Kiedy mówi im o takiej Bożej wolności, to oni są oburzeni. Przecież my jesteśmy ludźmi wolnymi, nie jesteśmy żadnymi niewolnikami. A jednak Jezus mówi, jeżeli ktoś jest uwikłany w grzech, to jest niewolnikiem swojego grzechu. I być może w naszym życiu też tak jest, że potrzebujemy takiego Bożego wyzwolenia. Że wydaje nam się, że jesteśmy wolni, bo możemy robić, co chcemy, ale czasem jest to pułapka, dlatego że wtedy właśnie wpadamy w taką niewolę, z której tylko Pan Jezus potrafi nas wyzwolić. Kochani, prawdziwa wolność nie polega na tym, że możemy robić wszystko, co chcemy. Święty Paweł powiedział, że wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. I dlatego też wybierając mądrze, jesteśmy tak naprawdę ludźmi wolnymi. Znam takich ludzi, kochani, którzy nazywają siebie pielgrzymami miłosierdzia. Większość z nich to osoby, które kiedyś były w więzieniu i które tam w więzieniu zaczęły być wolne. Już mówię, o co chodzi.
Przyszedł do nich taki pan Leszek Podolecki i który powiedział do nich: słuchajcie, wolność jest czymś takim, co jest gdzieś tam wewnątrz ciebie. Nawet tam, będąc w niewoli, będąc w więzieniu, możesz uzyskać taką prawdziwą wolność. I do tej wolności zachęca nas nasz Pan Jezus Chrystus. Kochani, prawdziwa wolność polega na dokonywaniu takich mądrych wyborów. Wyborów, które sprawiają, że nie jesteśmy gdzieś zniewoleni, że możemy później działać w sposób rozważny, zgodnie z Bożymi przykazaniami. Pan Bóg nie chce nas też zniewalać na siłę i nie zaprogramował nas na posłuszeństwo sobie. Każdy z nas może wybierać. Z tym, że nie zawsze nasze wybory sprawiają, że później przynosi nam to korzyść. Kiedy wybieramy to, co Pan Bóg nam proponuje, to nic na tym nie tracimy. Z tym, że Pan Bóg bardzo by chciał, żebyśmy dokonywali naszych wyborów w sposób wolny, żebyśmy nie ze strachu, nie z jakiejś zachęty, tylko z takiego... Ale wiatr się zebrał. Na zakończenie, kochani, życzę Wam takiej prawdziwej wolności dziecka Bożego. I sprzed kościoła Bogurodzicy Maryi z Warszawy, gdzie głoszę rekolekcję, chciałbym przekazać Wam Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.